Patrz mu na ręce, nie? Nigdzie nie możesz zejść z tych telefonów. Daj telefon. Daj telefon. Albo sami zabierzemy. Masz jeszcze jakiś telefon? Daj następny. Masz jeden dla dzieci, jeden masz normalny, daj mi. Co za... Dobra, już siadaj, siadaj, k***a. I siadaj.
Nie bez powodu Jakub P., mężczyzna zatrzymany przez łowców, próbował zniszczyć swój telefon. Treści znajdujących się w nim wiadomości pochodzące z zaszyfrowanego komunikatora mrożą krew w żyłach. Jakub P. korespondował z mężczyzną, który w wiadomościach przedstawiał się jako ksiądz. To zaledwie niewielkie fragmenty korespondencji obu mężczyzn. Nie pokazujemy całości, bo nie nadaje się do publikacji. Ten dotyczy współpracy po wyjściu z...
Czy one były przypadkowo, czy on je w jakiś dłuższy sposób śledził, ciężko powiedzieć, ale mając na uwadze szczegółowość pozyskanych informacji, należy domniemywać, że to nie było przypadkowe jednorazowe spotkanie, tylko konsekwentne usiłowanie zdobycia wiedzy na temat takiego dziecka.
To jedna z wielu rozmów. Oprócz wulgarnych wiadomości w telefonie Jakuba P. były też zdjęcia dzieci i opisy, gdzie można je spotkać oraz w jakim są wieku. To ciąg dalszy korespondencji.
To, co ja widziałem, to były zdjęcia dziewczynek w wieku między powiedzmy sześć do dwunastu lat. Jest jakaś tam dziewczynka na zdjęciu i napisane w ten sposób: Hania, lat dziewięć, mieszka tutaj i tutaj, bawi się tutaj i tutaj, chodzi do takiej i takiej szkoły. Wymieniał się, pozyskiwał takie treści, ale również udostępniał innym osobom o równie chorych jak on skłonnościach. Chodź.
Podczas obywatelskiego zatrzymania Jakub P. przyznał, że korespondował z jedenasto- i dwunastoletnimi dziewczynkami. Nie wiedział, że po drugiej stronie telefonu zamiast dziecka jest dorosły. Mężczyzna wysyłał filmy i namawiał do s- Tak wpadł w sieci łowców.
Zaczepiłeś sobie je w serwisie społecznościowym i w jakim celu sobie je zaczepiłeś?
Żeby porozmawiać, poznać.
Żeby... Mhm. No ale w jakim celu chciałeś poznać? Ty, trzydziestoczteroletni mężczyzna, w jakim celu chciałeś poznać jedenasto- bądź dwunastoletnią dziewczynkę, która na upartego, które na upartego tak naprawdę mogły być twoimi córkami?
Mogły być.
To w jakim celu chciałeś je poznać? No chyba nie wychowawczym.
No nie, tylko porozmawiać i nic więcej. Nawet bym nie planował do nich pojechać, tak jak było we wiadomości. Dopytywaniem o to jest.
Jak ty wyprzedzasz fakty.
Bo, bo, wie, bo, wie, bo, wiem, bo wiem, co pisałem, więc wolę powiedzieć.
Ale to miło z twojej strony. Bo wiesz, co pisałeś. Pewnie. A co jeszcze
Pisałeś.
Po tej rozmowie mężczyznę zatrzymali policjanci. Okazało się, że Jakub P. jest znany organom ścigania. W więzieniu spędził trzy i pół roku za osoby małoletniej. W domu mężczyzny znaleziono lalki wielkości dziecka i dziecięcą bieliznę. Zabezpieczono też kilkadziesiąt tysięcy filmów i zdjęć por- z udziałem dzieci.
To, co udało mi się zobaczyć w jednym z zabezpieczonych u niego telefonów, jest nie do przepuszczenia przez głowę dla normalnego człowieka. Dzieci od kilku, kilkunastu miesięcy do kilkunastu lat, nie tylko fotografowane, ale sfilmowane, kiedy są. Najmłodsza istotka, która była uwieczniona na takim filmie, mogła mieć około dziesięciu, może dwunastu miesięcy. Na dzień dzisiejszy to, co ja wiem, czyli to, co zostało zabezpieczone na szybko, to było kilkadziesiąt tysięcy plików J P G i trzy terabajty filmów. Filmów o treści twardego.
Mimo zebranych przez łowców niepodważalnych dowodów, Jakub P. wychodzi na wolność. Wskutek szokującej decyzji prokuratury mężczyzna na proces sądowy poczeka w domu.
Kwestie tymczasowego aresztowania są uwarunkowane nie, nie tyle, że tak powiem, samą, e, samą bulwersującą e, treścią, że tak powiem, popełnianych przestępstw, ile okolicznościami związanymi z zabezpieczeniem prawidłowego toku postępowania.
Panie prokuratorze, ale ten mężczyzna, on był skazany za molestowanie małoletnich.
Mhm.
Czy on nie zagraża bezpieczeństwu dzieci?
Tak. Proszę Państwa, e, każdy, każdy człowiek potencjalnie stanowi zagrożenie, że tak powiem, natomiast no, nie stanowi to mhm.
W swoim otoczeniu, w swoim środowisku? No nie, panie prokuratorze, nie każdy człowiek, bo nie każdy człowiek ma w swoim domu dziecięcą, ma w swoim domu e, e, bieliznę e, dziecięcą, ma w swoim domu lalki przypominające dziecko.
Potencjalne zagrożenie, że tak powiem, jest podstawą do tymczasowego aresztowania tylko w sytuacji, którą Kodeks Postępowania Karnego ujmuje w artykule dwieście pięćdziesiątym ósmym paragrafie trzecim, czyli wtedy, kiedy, że tak powiem, popełniono, popełniono przestępstwo, że tak powiem, które przeciwko życiu i zdrowiu,
On, on tworzył kartoteki dzieci,
mhm. które są w naszej dyspozycji. W mojej ocenie.
ale on nadal może to robić.
Zaskoczeni byliśmy faktem, że po niespełna dobie, po dwudziestu trzech godzinach, Jakub P. decyzją prokuratora opuścił policyjny areszt. Został wobec niego zastosowany wolnościowy środek zapobiegawczy w postaci dozoru policyjnego. I też kolejne zaskoczenie, bo zaledwie raz w tygodniu w piątek.
Jedziemy do domu Jakuba P. Drzwi otwiera nam jego ojciec.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Telewizja Polska, jestem dziennikarzem programu Reporterzy. Szukam pana Jakuba P.
Jakuba.
A pan jest ojcem? A niech mi pan powie, co, co pan sądzi o jego, o jego wywiacji, o tym, że pisze do dzieci?
Proszę stąd wyjść. Proszę stąd wyjść. Proszę stąd wyjść. Proszę stąd wyjść.
Tymczasowe aresztowanie, że tak powiem, nie zapewnia e, izolacji, że tak powiem, potencjalnego sprawcy. Nie jest działaniem o charakterze prezent, prezent, prewencyjnym.
Jak to nie zapewnia? Jak to, panie prokuratorze, jak nie zapewnia izolacji? Taki mężczyzna e, przebywający w, w areszcie e, nie może robić zdjęć e, dzieciom, nie może do nich pisać, e, nie może tworzyć, nazwijmy to, kartotek. Jest zamknięty, jest w izolacji.
Istotnie. Tutaj mamy do czynienia, do czynienia, że tak powiem, z, ze sprawcą, któremu postawiono, że tak powiem, określone zarzuty i w ich ramach się poruszamy, tak?
Co, bolą teraz cię oczy? To ty wysłałeś to zdjęcie.
No ja wiem.
Ile to dziecko ma tu na tym zdjęciu twoim zdaniem lat?
Sześć, pięć.
Ale wie pan co, ja rozmawiałam, ale na spokojnie, ja rozmawiałam z prokuratorem dzisiaj i prokurator mi potwierdził, jakie są zarzuty dla pana syna.
Nie.
To nie jest wyssane z palca, proszę pana.
Proszę to wyłączyć!
W imieniu dzieci.
Proszę wyjść.